Potrafi dobrze udawać. Udawać, że to tylko przyjaźń. Udawać, że słuchanie historii o innych miłościach nie rani. Jednak uczucie, które tam rośnie, nie ma nic z neutralności. Nigdy nie miało. Zawsze jest blisko. Przyjacielski ramion, pocieszenie, stała obecność. Wszystko z troską, która wykracza poza to, co się mówi. Ale jest granica między milczeniem a rozpaczą, a ta granica jest przesuwana dzień po dniu. Czasami wydaje się, że druga strona zauważa zbyt długie spojrzenie, słowo połknięte w środku zdania, ale żadne z nich nie porusza tematu. Udają, jakby bezpieczniej było wszystko ukrywać, niż zmierzyć się z ryzykiem utraty nawet tego niewielkiego, co się ma. I w tej przebranej grze ten, kto kocha w milczeniu, powoli się rozpada. Każdy uścisk, każdy uśmiech, każde pożegnanie, wszystko nosi ciężar, którego druga osoba nigdy nie zauważy w pełni. Między dwiema osobami, gdy jedna kocha, a druga może nawet tego nie zauważa. Albo udaje, że nie zauważa, albo po prostu czuje, ale nie potrafi tego nazwać. I tak toczy się scenariusz, którego nikt nie napisał, ale który powtarza się w prawdziwych historiach, w spojrzeniach, które za szybko odwracają wzrok, w milczeniach, które ważą między rzekomo przypadkowymi zdaniami. Kiedy jesteś blisko kogoś, kogo kochasz w milczeniu, każdy detal ma większe znaczenie niż powinien. Dotyk na ramieniu, śmiech w niewłaściwym czasie. Zostań jeszcze chwilę, które wydaje się niewinne, ale pali w środku. Nie ma sposobu, by racjonalizować to, co się czuje. Serce, ten zdrajca, upiera się, by postawić wszystko, nawet wiedząc, że być może gra samodzielnie. Kochanie w milczeniu to nie poezja, to przetrwanie. Za każdym razem, gdy oferujesz pomoc, gdy słuchasz z cierpliwością, gdy jesteś dostępny bez oczekiwania, to, co tam jest, nie jest czystą życzliwością. To nadzieja przebrana. Nadzieja, by zostać zauważonym, by być dostrzeganym poza strefą bezpiecznej przyjaźni, ale też wisceralny strach przed przekroczeniem granicy i zniszczeniem wszystkiego. Ponieważ ten, kto kocha, a nie jest odwzajemniony, uczy się poruszać ostrożnie. Każdy gest jest wymierzony, każde słowo przemyślane, każda emocja stłamszona. Zazdrość na przykład jest duszona w sobie. Nikt nie ma prawa czuć zazdrości, gdy oficjalnie nic do niego nie należy. Ból ten zamienia się w milczenie. Nikt nie chce wyglądać na potrzebującego, gdy powinien być tam jako przyjaciel. A ciało mówi, nawet gdy usta milczą. Oczy zbyt dużo obserwują, ręce drżą dyskretnie. Serce przyspiesza przy każdym przypadkowym dotyku, a kiedy druga osoba zbliża się z tą beztroską uśmiech, ziemia się chwieje, ale twarz pozostaje spokojna. To codzienny teatr i męczące. Stała obecność drugiego staje się trucizną, jednocześnie uzdrowieniem i jadem.
Dobrze jest być blisko, ale boli wiedza, że się jest w tym uczuciu samemu. To normalne, wręcz przewidywalne, że próbuje się ukryć to, co się czuje za pomocą użyteczności. Zawsze być dostępnym, rozwiązywać problemy, być wsparciem. To najstarszy sposób, by zasłużyć na miłość. Oferując wszystko, mając nadzieję, że pewnego dnia druga osoba to dostrzega i zechce zostać. Ale nie zawsze to działa. Czasami druga osoba jest tak zanurzona w swoim własnym życiu, w swoich własnych uczuciach, że nie widzi. Albo widzi, ale nie chce się z tym zmierzyć. Bo uznanie tej ukrytej miłości oznaczałoby przyznanie, że coś może się zmienić, a zmiana przeraża. Łatwiej jest utrzymać wszystko tak, jak jest. Wygodna przyjaźń, czułość bez etykiet, codzienne połączenie, które nie wymaga wyjaśnień. Ale w głębi duszy ten, kto kocha, czeka. Czeka na znak. Czeka na sygnał odwzajemnienia. Czeka, aż druga osoba poczuje to, co nigdy nie zostało powiedziane. I w niektórych momentach prawie wierzy, że to zaraz się wydarzy, gdy jest dłuższy uścisk, gdy rozmowa trwa do świtu, gdy druga osoba płacze i szuka pocieszenia, kładąc głowę na właściwym kolanie, jakby ufała z zamkniętymi oczami. To w tych sekundach serce tego, kto kocha w ukryciu, znów w to wierzy, że być może jest szansa, ale ta szansa nigdy się nie potwierdza. I idzie się dalej, jakby nic się nie stało. A jeśli jest dystans, oziębienie, dłuższa nieobecność, ból przychodzi z siłą, bo ten, kto kocha w ciszy, również odczuwa brak bardziej niż powinien. I wtedy pojawia się pytanie, które nigdy nie milknie. Czy warto tak dalej trwać? To zależy od oczekiwań. Jeśli pomysłem jest trzymanie drugiej osoby blisko, nawet jeśli boli, to wtedy idzie się dalej w tym teatrze. Ale jeśli pragnienie zaczyna przekraczać granice tego, co znośne, być może nadszedł czas, by skonfrontować prawdę. Tylko że wyrażenie tego, co się czuje, wiąże się z ryzykiem utraty wszystkiego. Utraty drugiej osoby, utraty wspólnoty, utraty nawet tego, co jeszcze się ma. I wtedy wraca się do milczenia, bo czasami lęk przed utratą jest silniejszy od chęci kochania otwarcie. Nikt nie uczy, jak sobie z tym radzić. Nie ma podręczników o byciu przyjacielem kogoś, kogo się kocha. Nie ma szybkiego lekarstwa. A wspólne życie trwa. Z wewnętrznymi żartami, z codziennymi wiadomościami, z wspólnie zbudowanymi wspomnieniami. I w całym tym zamieszaniu jest ten, kto czuje więcej, kto patrzy z głębią, kto pragnie choćby gestu, kto żegna się za każdym razem, gdy druga osoba mówi o kimś nowym. Czas mija, a wraz z nim rośnie coś, co może przemienić się w gorycz, jeśli nie będzie odpowiednio pielęgnowane. Bo kochanie w sekrecie również męczy.
Męczy udawanie. Męczy uśmiechanie się, gdy chciałoby się płakać. Męczy oglądanie, jak druga osoba oddaje się komuś innemu i niezrozumienie, dlaczego to tak boli. I czasami osoba, która kocha, zaczyna się oddalać. Nie dlatego, że przestała kochać, ale dlatego, że nie wie już, jak dalej udawać. Niektórzy odchodzą bez uprzedzenia, inni wymyślają głupie kłótnie, by usprawiedliwić swoje wyjście. Są tacy, którzy zostają i na to chorują. I są tacy, którzy pewnego dnia eksplodują, mówią wszystko, wyrzucają uczucie na świat, nawet jeśli jest już za późno. A gdy to się dzieje, świat obojga się zmienia. Nie zawsze na gorsze, ale też nie zawsze na lepsze. Jeśli uczucie jest odwzajemnione, nawet jeśli nieśmiało, istnieje wtedy szansa na nowy początek. Ale jeśli nie, pozostaje żałoba. Żałoba tych, którzy próbowali kochać w ciszy. Żałoba po stracie nie tylko miłości, ale całej przyjaźni. Bo po tym, jak prawda wychodzi na jaw, trudno znów udawać. I to, co było obecnością, staje się nieobecnością. To, co było pocieszeniem, staje się wspomnieniem. To, co było pewnością, zamienia się w milczenie. Ale mimo wszystko, czy warto było to wszystko czuć? Tak, bo miłość, nawet bez odwzajemnienia, wciąż jest jednym z najbardziej prawdziwych doświadczeń, które ktoś może przeżyć. To ludzkie, to głębokie, to niedoskonałe, ale prawdziwe. A ten, kto kocha, nawet jeśli nie jest odwzajemniony, poznaje części siebie, do których inaczej by nie dotarł. Cierpliwość, oddanie, zdolność do znoszenia, natarczywa nadzieja. Niektóre historie nie kończą się parą, stają się transformacją, a czasem życie, ciche i nieprzewidywalne, kręci się w kierunkach, których nikt się nie spodziewa. Może druga osoba zauważy to za późno, może nigdy nie zauważy, ale uczucie, które zostało zachowane, to nikt nie weźmie, ani nie zgaśnie, ani nie osłabnie. Ono pozostaje, jak wszystko, co było prawdziwe. Nawet jeśli nigdy nie zostało wypowiedziane na głos. Uczucie pozostaje, a ta trwałość czasami sprawia dyskomfort. Innym razem pociesza. Ale fakt jest taki, że czegoś takiego nie da się wymazać. Nie można wybrać, by zapomnieć kogoś, z kim nigdy nie miało się okazji być. A potem przychodzi ten cichy etap po tym wszystkim, kiedy już próbowało się ukryć, kiedy już myślało się o zniknięciu, kiedy rozważało się powiedzenie wszystkiego. I nic nie było wystarczające. Rutyna wraca, ale w inny sposób. Obecność drugiej osoby wciąż trwa, ale blask, który kiedyś dawał energię, teraz boli.
Widok tej osoby uśmiechającej się już nie przynosi ulgi. Przynosi rodzaj bólu, który rozumie tylko ten, kto kochał sam, ten, którego nie można dzielić z nikim. Niektórzy próbują zastąpić, szukają innych twarzy, innych głosów, innych uścisków. Ale nic nie pasuje tak jak wcześniej, bo uczucie, które istniało, nie dotyczyło tylko obecności. Dotyczyło niewidzialnej więzi, dotyczyło słów wypowiedzianych bez dźwięku, spojrzeń trwających nieco dłużej, poczucia, że coś może się wydarzyć, nawet jeśli nigdy się nie wydarzy. I pomimo, że pojawiają się inni, nikt nie zajmuje tego miejsca, które zostało stworzone na miarę wewnątrz serca. W pewnym momencie uczymy się współżyć, niedokładnie przezwyciężać, o, ponieważ to, co jest prawdziwe, nie można przezwyciężyć, tylko zorganizować na nowo w sobie. Tęsknota się osadza, oczekiwanie zasypia, miłość pozostaje, ale w milczeniu, bez wymagań, bez pośpiechu. Może to jest najtrudniejsza część, zaakceptować, że miłość może nadal istnieć, nawet gdy nie ma już miejsca dla niej. Pamięć ta nie pomaga. Nalega na to, aby pokazać konkretne sceny, jakby były filmami zatrzymanymi w dokładnej ułamku sekundy, w której wszystko mogło się zmienić. Uśmiech dzielony, ręka, która prawie dotknęła, słowo, które utknęło w gardle, moment, który nie został przeżyty. Te wspomnienia są jak kawałki szkła, które wciąż błyszczą w ciemności. Piękne, ale ranią. I w tej bliznie wiele osób się ukrywa, bo świat oczekuje, że trzeba iść naprzód, że trzeba zapomnieć, że trzeba się odbudować, ale nikt nie uczy, jak uciszyć uczucie, które nigdy nie było w pełni przeżyte. To różni się od zakończenia. Nie było początku, nie było etykiety, nie było wyraźnego pożegnania. To, co miało miejsce, to brak odwzajemnienia, a ta nieobecność obciąża. A mimo to z tym wszystkim, z milczeniem, oczekiwaniem, frustracją, cichym żalem, jest coś, co nigdy się nie traci. To, co było odczuwane. Kochanie kogoś, kto nigdy nie odwzajemniał miłości, zmienia. I jakkolwiek trudno to przyznać, jest piękno w tym bólu. Bo to tam ujawnia się ludzka zdolność do oddania, do hojności, do trwania. Nawet bez odpowiedzi, nawet bez obietnic, nawet bez przyszłości. A może to właśnie to jest najbardziej brutalne i jednocześnie najpiękniejsze w tym wszystkim? Kochać bez powodu, bez pewności, bez odwzajemnienia, a mimo to kochać.
Bo niektóre uczucia nie odnoszą się do szczęśliwych zakończeń. Chodzi o intensywność, o to, co ujawniają w tym, kto czuje, o to, jak ranią i goją wszystko w tym samym czasie. A kto przez to przeszedł, nigdy nie wraca taki sam. Czasami ta miłość pojawia się ponownie po latach, podczas niespodziewanego spotkania, w geście, który w końcu odsłania to, co było schowane przez tak długi czas. Innym razem znika z biegiem czasu, zasypana przez inne historie, inne wybory, inne bóle. Jednak nawet jeśli zniknie z powierzchni, zawsze istnieje część w osobie, która to przeżyła, która w ukrytym zakątku przechowuje to, co nigdy nie zostało przeżyte. Jakby mówiła, tam, tam mogłoby to być miłością. A może, tylko może, już była. Tylko z jednej strony. I to jest rana, która najdłużej się goi, bo nie chodzi o odrzucenie. Nie było wyraźnej negacji, jednoznacznego nie ani bezpośredniego starcia. To, co się wydarzyło, to nic, nieobecność. Pustka między tym, co się czuło, a tym, co nigdy nie zostało odwzajemnione. I z jakiegoś powodu, trudnego do wyjaśnienia, ta pustka jest bardziej bolesna niż jakiekolwiek zerwanie, bo zrywa się z czymś, co istniało. Ale to, co tutaj przeżyto, nigdy nie stało się. Nigdy nie miało imienia. Nigdy nie miało szansy. Unosiło się w powietrzu, jakby było prawie. Prawie miłość, prawie historia, prawie początek. A prawie to miejsce, gdzie dusza się gubi. Z upływem czasu ten, kto kochał w tajemnicy, zaczyna się oddalać od własnej nadziei. Nie dlatego, że chce, ale dlatego, że nie potrafi już dłużej unieść ciężaru milczenia. A ten drugi, ten, który być może nigdy nie zauważył, to odczuwa brak, ale nie rozumie jej głębokości. Widzi zmianę, ale nie rozumie przyczyny. Dziwi się oddaleniu, nie wiedząc, że po drugiej stronie wszystko zawaliło się w milczeniu, że nieobecność nie jest kaprysem. To ochrona, bo jest taki moment, kiedy dalsze udawanie staje się nie do zniesienia. I dlatego tak wiele osób odchodzi bez hałasu. Nie z powodu dumy, ale z instynktu przetrwania. Jest ból, którego się nie krzyczy. Szepta się go w sobie, nosi w oczach, pokazuje się w braku blasku, w zmianie tonu, w braku entuzjazmu. Kto kochał w milczeniu i się oddalił, nie zrobił tego, by zranić. Zrobił to, bo nie mógł już dłużej się ranić. I czasami ci, którzy byli kochani, nigdy tego nie dostrzegają. Podążają przez życie, wierząc, że ta przyjaźń po prostu rozpadła się na przestrzeni czasu. Nie wiedzą, że stracili kogoś, kto kochał ich całym sercem, w milczeniu, kto znosił niewidoczne. Kto poświęcił zbyt wiele i odszedł, aby nie zniknąć z samego siebie. I jest coś głęboko okrutnego w tym. Kochać kogoś, kto nigdy nie zrozumiał skali miłości, jaką otrzymywał. Bo cicha miłość to darowanie bez uznania, to obecność bez rewanżu, to oddanie bez umowy, ale mimo to To jest miłość, może najczystsza, bo kocha się bez gwarancji. Kocha się nawet nie wiedząc, czy będzie jakiekolwiek miejsce. Kocha się, bo to bije i nie dlatego, że oczekuje się czegoś w zamian. Niektórzy ludzie nigdy nie zrozumieją, co stracili. Spojrzawszy wstecz, będą ledwo pamiętać kogoś, kto był tam przez chwilę, ale nigdy nie dowiedzą się, że ta osoba krwawiła wewnętrznie każdego dnia. Czekała na coś, co nigdy nie nadeszło. Zachowała słowa, które świat nigdy nie usłyszał. I odeszła, kochając. To jest ten rodzaj miłości, która nie staje się opowieścią, bo nie ma nic do opowiedzenia. Nie było pocałunku, nie było wyznania, nie było jasnego pożegnania. Było tylko uczucie, które wylewało się od wewnątrz i milczało na zewnątrz. I mimo to ona istnieje. Nawet jeśli nigdy nie była przeżyta, nawet jeśli nigdy nie została nazwana. Ona kształtuje tego, kto ją poczuł. Zmienia sposób patrzenia na świat. Zmienia relacje z własnym sercem. Bo po tym, jak się kocha kogoś, kto nie został dostrzegnięty, nigdy więcej nie kocha się w ten sam sposób. Pojawia się strach, pojawia się ostrożność, pojawia się ciągłe pytanie, a co jeśli wydarzy się to znowu? Ale pojawia się także coś rzadkiego. Zdolność dostrzegania miłości w milczeniu innych. Dostrzegania w małych gestach, w spojrzeniach, których unikają, w wiadomościach wysyłanych w nieodpowiednich porach, tej samej bólu, który kiedyś został przeżyty. I może to właśnie w ten sposób ten rodzaj miłości uczy. Nie pozostawia widocznych śladów, ale rozwija bardziej wyczulony słuch, bardziej uważne spojrzenie, bardziej wrażliwą duszę. Ktoś, kto przez to przeszedł, nigdy więcej nie zignoruje, gdy ktoś go kocha w milczeniu. A pewnego dnia, bez pośpiechu, bez zapowiedzi, życie oddaje tę miłość w inny sposób. Nie w tej samej osobie, nie w tej samej historii, ale w innej obecności, wyraźniejszej, bardziej świadomej, bardziej wzajemnej. I mimo to ta stara, nieprzeżyta miłość nadal istnieje, jak pamięć, jak zagojona rana, jak część tego, kim się jest. Bo niektóre uczucia nie są po to, aby się zdarzały. Są po to, aby zostawiać ślad. Są po to, aby kształtować. Są po to, aby uczyć. A czasami najbardziej prawdziwa miłość, jaką ktoś może przeżyć, to ta, o której nikt nigdy nie wiedział, że istniała. Jeśli poczułeś to na własnej skórze, skomentuj, polub, podziel się i zapisz się. Ten ból zasługuje na to, aby być usłyszanym.